Już jutro rozpoczynają się Dni Gminy Czarne. Z tej okazji na mieszkańców czeka szereg atrakcji, które rozłożono na cały najbliższy weekend. W piątek dziesiątego czerwca o godzinie dwunastej rozpocznie się dzień otwarty oczyszczalni ścieków w Czarnym. Na godzinę szesnastą zaplanowano z kolei turniej piłkarski dzieci z roczników dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym, który odbędzie się na Orliku. O tej samej porze spod Urzędu Miasta i Gminy w Czarnem wystartuje rajd Baja Czarne, którego otwarcie będzie miało równie uroczysty charakter jak rok temu. W sobotę na Jeziorze Olszanowskim Małym zostanie przeprowadzony turniej wędkarstwa spławikowego, który rozpocznie się o godzinie dziesiątej. Godzinę później na Sarniaku rozpoczną się uroczyste obchody dwudziestolecia Stowarzyszenia Szansa. Tego dnia od godziny szesnastej zapraszamy Państwa na teren zielony przy ulicy Młyńskiej, gdzie rozpocznie się trwający kilka godzin program artystyczny. Poza przeglądem dorobku scenicznego gminy Czarne przewidziany jest koncert zespołu cygańskiego oraz zespołu disco polo o nazwie Fighters. Dla wielbicieli pląsów tanecznych przygotowano zabawę na świeżym powietrzu, która rozpocznie się o godzinie dwudziestej pierwszej. Bawić będzie się można przy zespole Dekorum. W niedzielę zapraszamy z kolei do Raciniewa, gdzie o godzinie dziesiątej trzydzieści rozpocznie się msza święta, podczas której zostanie odsłonięta tablica pamiątkowa ku pamięci byłych mieszkańców Raciniewa. O szesnastej na Orliku zostanie rozegrany także turniej piłkarski dzieci z roczników dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym. Zachęcamy do kibicowania maluchom. Oczywiście podczas Dni Gminy Czarnej gościć będziemy także rajdowców z terenu całej Polski, którzy ponownie przybędą na czarneński poligon. Rajdowe Mistrzostwa Polski Baja Czarne wystartują w piątek o godzinie szesnastej spod budynku Urzędu Miasta i Gminy w Czarnem i potrwają przez cały kolejny dzień. W sobotę zapraszamy zatem także na poligon. Życzymy udanej zabawy.